Są emocje, bo to zawsze są emocje, to jest przeżycie. Myślę, że dla wszystkich tutaj uczestników, dla naszych zawodników flaga na maszcie, złożyliśmy uroczyste ślubowanie. No i myślę, że dla wielu już w zasadzie można powiedzieć uniwersjada się rozpoczęła, chociaż oficjalne otwarcie jutro, na które też czekamy z niecierpliwością. Zobaczymy, co nam przygotowali organizatorzy.
Kilka reprezentacji razem z nami miało tę ceremonię flagową, no ale nie ma żadnych wątpliwości, kto był najliczniejszy na tym placu, kto najlepiej się pokazał.
No, staramy się przede wszystkim, żeby to było prawdziwa akademicka reprezentacja Polski. Nie tylko z nazwy, ale też, żeby ci wszyscy studenci, sportowcy, którzy tutaj są, czuli się jako jeden zespół, który przyjechał powalczyć o najwyższe tutaj miejsca. Mamy nadzieję oczywiście, że o medale, ale to są tylko zawody.
Wielki szacunek chyba specjalnie dla siatkarzy, bo przyjechali o 3 w nocy, o 10 już musieli wyjechać na trening, ten trening skończyli o 15, o 17 wsiedli w autobus, a tutaj spóźnili się, bo dopadł ich, bo był korek, ale mimo to bardzo chcieli i no w końcu dotarli.
Bo był korek. Od początku wydaje mi się, że drużyna siatkarzy bardzo dobrze jakby przyjęła tą misję akademickiej reprezentacji Polski. 3 tygodnie przygotowań, ciężkiej pracy, doboru zawodników. Polski Związek Piłki Siatkowej myślę, że tutaj bardzo stanął na wysokości zadania. A myślę, że to jest dla wszystkich budujące, że właśnie poświęcili niesamowitą ilość czasu mimo różnych obciążeń, przeszkód. Dotarli, byli po to, żeby być 5 minut i wracają z powrotem pewnie półtorej godziny po to, żeby jeszcze zdążyć zjeść kolację.